Zwycięzców.
Moja presja,
Wow!
się boi się,
I ostatnie dziesięć sekund, a Jaro tu wlatuje nam presją.
presja, się boi się, bo jest okrutna i nigdy smutna, nie wygra z nią presja, presja.
Bo jest okrutna i nigdy smutna, nie wygra z nią kurwo presja, presja.
Ona tu jest jak zawsze ze mną, dorzuca mi kilka nowych problemów, moja presja, presja, którą na siebie sam narzucam, ja nigdy nie odpuszczam, więc nie
Zawsze ze mną dorzuca mi kilka nowych problemów moja presja, presja. Sam narzucam, ja nigdy nie odpuszczam, więc nie pierdol dużo.
Jaro. sto dwadzieścia trzy złote. No i chuj, no i cześć.
No i chuj, no i cześć, Jaro wraca na pierwsze miejsce na czterysta dziewiętnaste okrążenie dokładnie, a jest e, jako pierwszy na ponad czterysetnym okrążeniu. Pozdro i odliczamy dziesięć sekund, a presja z dedykacją dla zwycięzcy.
nie wygra z nią kurwo presja, presja.
dziesięć,
Ona tu jest jak zawsze ze mną, dorzuca mi kilka nowych problemów, moja presja, presja, którą na siebie sam narzucam, ja nigdy nie odpuszczam, więc nie pierdol dużo.
dziewięć, osiem, siedem,
Mówisz, nie mam uczuć, gdzie są moje emocje?
sześć i ostatnich pięć sekund na do końca turbo wyścigu Formuły jeden, gdzie będziemy za pięć sekund kręcić nagrodę dla turbo zwycięzcy.
To wszystko jest wyłącznie dla moich bliskich ludzi. Tak blisko kurwo nigdy nie dasz rady wejść do króla.
Jaro na pierwszym miejscu, Blada na drugim miejscu, Konrad Dibel na trzecim miejscu, Patryk zero zero na czwartym miejscu i Bartek zamyka top pięć.
Wiem, jak ciebie wkurwia moja moc, na pewno siebie. Ja napastem dobra stoję wszędzie jak na swojej ziemi. Pierdol dalej za plecami u mnie ty twardzielu.
pięć,
Jeśli pójdziesz przeciw mnie, zapewne skończysz już na niebie.
cztery,
A ja wierzę tylko w siebie. Znów narzucam w głowie sobie presję.
trzy,
Ja ją tak uwielbiam, bo z nią czuję się jak bestia.
dwa,
Ona da mi mocy, ona ciągle mnie rozkręca. Myślałeś, że ty możesz mnie zatrzymać, to bez sensu.
jeden. I presja właśnie leci z dedykacją dla Jaro, dla turbo zwycięzcy dzisiejszego turbo zwycię-, turbo zwycięzcy dzisiejszego turbo wyścigu.
Ty mi opowie mojej ziom, czas, ale krotnie kurwo kurwa gówna. Inaczej wróciłem w końcu dzięki swojej starej presji, mojej jedynej miłości.
Pozdrawiam cię serdecznie, Jaro, i presja właśnie leci dla ciebie z dedykacją, a teraz losujemy dla ciebie nagrodę.
To moja presja, presja. Uwielbiam ją, ona tu ze mną, dorzuca mi kilka nowych problemów, moja presja, presja. Się boi się, bo jest okrutna i nigdy smutna, nie wygra z nią kurwo presja, presja.
Rybak. Jestem mały.
Ona tu jest jak zawsze ze mną, dorzuca mi kilka nowych problemów, moja presja, presja, którą na siebie sam narzucam.
Obiad z królem! Jaro, masz już melanż z królem. Drugi raz cię zapisuję na turbo koło.
Ja nigdy nie odpuszczam, więc nie pierdol dużo.